Witam po tej stronie Ankh Sunamun, World of Goo i zespół obsesyjnego śrubowania rekordów. Jesteśmy w rozdziale czwartym przy planszy numer dwa, forum dyskusyjne i po raz kolejny raz będę próbowała to przejść. Plansza nie ma żadnego zasie sposobu, jeżeli chodzi o to, co jak ja przechodzę. Oj, to, o to. Oj, przepraszam bardzo. Yy, żeby uzbierać trzynaście lub więcej gluciów. Uzbieramy tylko trzynaście. Gdyż tutaj jest ich dwanaście, a tutaj jest jeszcze jeden. Jednego sobie kładziemy, żeby było nam łatwiej, a drugiego mamy. Dobra. Złoty środek. A. No i co? I ostatnio jak celowałam tutaj, to tu mi wyleciał. Nie, to jest nie, nie, to, to jest złe, to jest złe. To jest bardzo B. No i tak się po prostu kurczę nie robi. Raz. To jest totalny fart, jeżeli one wszystkie tam skoczą. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Dziesięć. Jedenaście, dwanaście. Kurwa, gdzie się pomyliłam w liczeniu. Jeszcze no tak widzę na to, że nie umiem liczyć. No nie. A pierwszy raz mi się <laughs> udało tutaj nie do, doprowadzić wszystkie. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. Się nie obudziły. Dobra. Szukamy teraz tutaj do tego środka. Raz. <gasps> Jezu. Jesus Christ.
<laughs> Jak fajnie zakręcił. Ojejku. Nie. Oj, patrzcie, nawet różne odległości mają mimo całego naciągnięcia. Kurde, skubane mają różne odległości robienia tego okrążenia. Dobra, to okaże się, czy ja się pomyliłam w liczeniu, czy moja logika była... Yy... Nie, no patrzcie, z dziesięć i jeszcze trzy chodzą. Kurwa, pomyliłam się w liczeniu, no. Myślałam, nie! Jejku, już myślałam, że wpadnie w tą pierdzieloną zębatkę! Dobra, uwaga. Nie! Jak było blisko. Udało się, ludziska! Udało się, słuchajcie, to już koniec, to już koniec. Będę mogła w końcu dojść na pierdzieloną planszę i pokazać wam, że da się w ten sposób przejść. Bądźcie ze mnie dumni. <laughs> Dobra, nie no, ja jestem z siebie dumna, wystarczy. Nie musicie być ze mnie dumni. Ojejku, dziękuję wam za uwagę i jestem szczęśliwa, że w końcu udało mi się to przejść. W końcu! Radość! Dziękuję w takim razie za uwagę i e, ci, którzy mieli cierpliwość, to polecam oglądać mnie dalej. To <laughs> dobra, pa.